Siemaneczko, z tej strony Kersk. Dzisiaj będziemy nagrywać World of Tanks Blitz. Będę grał piątką, jedynką, dzisiaj chcę wbić trójkę. Na początek piątką. Myślę, że oni mają lepszy team, bo mają M cztery Sherman i K W jeden i A M X L C B, to jest szybki czołg z Francji. Ja poszłem na Europę i Rosję. Moje obrażenie to jest tak sto siedemdziesiąt. Nasz K W jeden nie jest ulepszone. Ich może być. Mamy czwórkę. Mamy trzy. M siedem to ja się tam nie boję. sto czterdzieści trzy. Blokuje mnie tutaj Juno. Chino. Ich K W jeden też nie jest ulepszone. O kurde. A zadane. Widać, że opancerzone trochę. Z pożarkiem zadane. sto pięćdziesiąt cztery. Myślę, że K W jeden miałoby go na raz. Ja to je zadam. To gąsienica krytyczna. M cztery Sherman jeszcze nic nie zadane. To ma pierwsze obrażenia dla tego czołgu. Nie wiem, co się dzieje, widać. Ajajaj. Stoją cztery czołgi. sto pięćdziesiąt, myślę, że fartem. Odbiło się. Będziemy je gonić. Aj, na ślepo bym powiedział.
Widać, że nie ma ulepszonej lufy. Matilda chce mi zabrać fraga, ale ja na to nie pozwolę. No i M pięć A jeden Stewart mi zabrał. Misja zakończona. Ciekawe jaka. Aj no, Matilda trzy. Bitwa wygrana. Teraz zagramy sobie pięć rund czołgami rosyjskimi. O, dwa tysiące osiemset trzydzieści pięć. Myślę, że byłem najlepszy. I tak jest. Odbierzemy. Tu sobie pójdę. Będę szedł na P czterdzieści trzy bis, P czterdzieści trzy T E R, P czterdzieści cztery Pantera, Standard B, Progetto sześćdziesiąt pięć. Tutaj nie ma ulepszeń. Ma trzy pociski po trzysta pięćdziesiąt. To nie jest słabo. Gramy. Myślę, że to my mamy lepszy skład. Możecie też wbijać na kanał Tygrys T V. Fajny. Tam o piłkarzach nagrywa C S G O.
T dwadzieścia sześć to ja, mój przeciwnik. Mogłem strzelić. Bym P Z obijał, bo to jest jednak czołg opancerzony z Niemiec. Tak jak mówiłem. Źle wymierzy, wymierzyłem. Nie gramy jeszcze na cały obszar mapy. I frag jest nasz. Myślę, że ten czołg też będzie nasz. No jednak nie. Wjeżdżamy na pełnej. No tutaj drugi frag. Dobra bitwa moim zdaniem. Myślę, że najwięcej zadałem uszkodzeń. Więc dobrze. Tak około dziewięćset gwiazdek powinien dostać. A, mało, mało. Za czterysta dziewięćdziesiąt dwa uszkodzenia, dwa fragi. To moim zdaniem mało dostałem. Misja.
Dwie skrzynki powinienem mieć i nawet trzy. No, słabe rzeczy, słabe. Same ulepszenia. Czy do ładowania. Ale to dobrze, jak na jedną bitwę, że już mam dwójkę. Moim zdaniem z tych pięciu bitw mogę nawet czwórkę mieć. Sprzedamy sobie od razu. Grałem B T dwa na trójki. My mamy lepszy skład, lepsze tiery, bo oni mają tylko A M X-a jako ciężkiego czołga. My mamy D dwa, P Z trzy. P Z trzy to jest średni czołg, ale też dobry. Opancerzony. To jest o tu, ten czołg. Są dwa niemieckie czołgi. Dwa francuskie i Rosja. M trzy Stuart. Odbił się, B T dwa ma tam trochę pancerzu. Dostał dwa za pięćdziesiąt chyba. Ładne obrażenia tu robię. Ale wjechali na nas. Nas P Z trzydzieści pięć poległ. Ale za chwilę M pięć, M trzy Stuart też polegnie. I poległ.
Im zostało trzy czołgi, nam cztery. Myślę, że obrażenia będę miał największe po tej bitwie. O, za sto osiem to mam chyba w magazynek. Ładna bitwa. Z dużo obrażeniami zadałem. No, tysiąc czterysta osiemdziesiąt pięć. O, tym razem P Z trzy był ode mnie lepszy w obrażeniach. Myślę, że w bitwie nie. Trójka jak nic. Zobaczmy, na kogo będę iść. Chyba też pójdę na S U osiemdziesiąt pięć B, ale raczej tylko na dwudziestkę. Potem na K W jeden i K W dwa. Na K W trzy, K W cztery i S T jeden i I S cztery. Gramy już trzecią bitwę. O, na czwórki już. To trzeba uważać, na jakie czołgi się wpada. Oni mają ciche P Z cztery D, czternaście T P, Cruiser cztery i M pięć Stewart.
Zasłania mi wszystko. A ja chcę obrażenia zdobywać. P Z cztery D też wyjeżdża i dostaje. I widać, kto tu panuje nad sytuacją. Prawie dostał. Ja biłem tego, co nam najbardziej tutaj szkodzi, czyli P Z cztery D. Wszyscy sobie pojechali tam. Podjeżdżam trochę i walę. No teraz Cruiser tutaj za chwilę wyjedzie. No myślę, że ta bitwa będzie przegrana, bo najechali na nas. Nas jest tu tylko trzech, a ich czterech. I jeszcze jeden z góry obija, myślę. Gdyby nie ja tutaj, to byśmy już przegrywali. Oj, oj, oj. Dobra, idź stąd. No i zostałeś tylko ty. A mieliśmy przegrać. Dwa fragi. Myślę, że fajna bitwa. Kolejna. No takie tysiąc dostanę. tysiąc pięćset gwiazdek. No, tysiąc trzysta, tysiąc czterysta trzydzieści cztery ładnie. Mogę sobie już coś zbadać. Z wolnym P D tutaj zrobimy. Nie będziemy kupować czołga za te dwa tysiące pięćset, tylko gramy bitwę i spróbujemy wbić bitwą. Dwie, dwoma bitwami. Bo to jest już czwarta, jeszcze jedna i bym zakończył filmik.
Pokażę wam takiego trika na tej mapie. Wjeżdżasz sobie tutaj o na tą górkę. O, ale skok. Tylko nie można się zablokować, bo wtedy nie będzie fajnie. Raz sobie tutaj wjedziesz, zadasz obrażenia, oni się tam wcelowują. Najeżdż naszych. Jest bardzo fajnie. O kurde, D dwa. Tym razem tylko na trójki. Nie chciałbym od P Z dostać za siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt nawet ileś. O, za siedemdziesiąt jeden zadałem. Rozwalamy ich. Jak zawsze bym powiedział. Trzy fragi. Dobrze. Moim zdaniem bitwa była za szybka i łatwa. Robiłem dwie misje.
pięćset trzynaście tylko? Ile ja obrażeń zadałem? siedemset osiemdziesiąt, siedemset osiemdziesiąt siedem. Mało, mało. To naprawdę. pięćset trzynaście tylko. No niedobrze. A potrzebne nam jeszcze dwa tysiące. Wbiłem dwa czołgi, więc cieszę się z tego. Szkoda, że ta czwórka nie wpadnie. O, teraz już na siedem. Odblokowałem. No, pojechałbym sobie tutaj. Teraz bitwy będą trudniejsze. Ja bym tak P Z-owi nie wyjeżdżał. O, P Z trzy! Ale ładnie. sto trzydzieści osiem nawet nie zauważyłem, że P Z cztery do mnie walnął. Ja wolę pojechać na tą stronę, jak tutaj tacy. Ja wolę nimi się zająć na końcu, a taką D dwa teraz. Bo nie wie, co się dzieje. Dobra, na raz. Odbiło się. Ale pamiętajmy, ma dwa pociski. I nie trafiło sobie. Dobra. Stoi tylko cztery czołgi, a nasi, bym powiedział brzydko, spieprzają. To jest jedyna bitwa, w której mi tak dużo zadali.
Ten pięć Stewart mnie wkurza. Ciągle do mnie wali. Ale wygramy. Ja nie pozwolę na to, żebym zginął. To mnie zniszczył. Ja bym się tak powiedział, że schował. Gdy zdążę. Nie, zdążyłem, zniszczony. Dwa fragi. Ale i tak wygraliśmy. Spokojnie. No, on mnie miał na tym celowniku jednak. Ciągle. Ja waliłem do M siedem, do P Z cztery D, a on mnie walił. Miałem to gdzieś, więc moim zdaniem źle postąpiłem. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeszcze odbiorę sobie tę misję. Siemaneczko.